Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć. Dzisiaj będziemy komentować też z auta to, co się stało, bądź to, do czego nie doszło w programie Zero. Wczoraj miała odbyć się jedna z rozmów z kandydatami na prezydenta u Stanowskiego z Maciejem Maciakiem. Generalnie odbyła się o tyle, o ile się zaczęła i się skończyła. Jest mnóstwo, mnóstwo dyskusji w internecie na ten temat. My postanowiliśmy oczywiście dorzucić kamyczek do tej dyskusji. Oddaję głos do studia. Co ty w ogóle o tym myślisz? Tak po prostu, jakby w dwóch słowach.
Jestem zawiedziony w dwóch słowach.
<laughs> No to jest tysięczny komentarz pod tym filmem, a coś innego?
Tak, w dwóch słowach to tyle.
Opowiadaj, opowiadaj więcej słów.
No ogólnie byłem ciekawy tej rozmowy, byłem ciekawy pana Maciaka. Chciałem, żeby coś tam z niego wyciągnąć, żeby jakoś poznać sposób jego myślenia. Niezależnie od tego, kim on jest, bo jak jest rosyjskim szpiegiem, no to fajnie mieć w programie rosyjskiego szpiega i z nim pogadać.
To tym bardziej jesteśmy ciekawi.
Jeżeli nie jest, to też jest to ciekawe, że nie jest, a mówi to, co mówi.
A brzmi jak szpieg rosyjski.
To, co mówi, czy on myśli, że trzeba tak powiedzieć ze względu na to, że chce być szczery sam ze sobą i z tym, że no, podziwia człowieka za to, że ma twardą psychikę, bo co tu dużo mówić, Putin <laughs> ma twardą psychikę. Ale czy się go podziwia, to jest jakby zupełnie inne pytanie. No więc ja odpaliłem z dużą ciekawością i byłem strasznie zawiedziony tą manifestacją troszeczkę pana Stanowskiego. Tym bardziej, że pan Stanowski twierdził zawsze, że chodzi o to, żeby z kimś pogadać, żeby przedstawić jego poglądy. Jak skazany morderca okej, jakby Putinem miał zaprosić do studia, to okej, ale pan Maciek już nie okej, no.
Z jego szpiegiem nie, okej. Inaczej. Tutaj właśnie myślę, że mówisz, jakby wkraczasz w samo sedno tego, co mi na przykład tutaj jakby przeszkadza, to jest właśnie to, że no chyba Kanał Zero miał być taką formułą, gdzie każdy może powiedzieć cokolwiek. Jak wiecie, w Anglii jest podobno jakiś taki skwerek w parku w Londynie, gdzie każdy może powiedzieć, co mu się żywnie podoba, nawet jeżeli to jest prawnie zakazane w Wielkiej Brytanii.
Ale musi nie dotykać ziemi angielskiej, tak.
Musi nie dotykać ziemi angielskiej, czyli no, nie wiem, stanie sobie na książce i już jej nie dotyka stopami i może mówić wszystko. Jakby to jest taki ukłon w stronę wolności słowa, nawet w kraju, w którym te rzeczy, których tam nie wolno wtedy mówić, są dozwolone.
Aczkolwiek ciekawy jestem, jak to jest teraz.
Słuchajcie, dobra, no nie wiem, ja mówię tylko o tym kazusie, bo takim skwerkiem w polskiej przestrzeni medialnej jest, był, nie wiem, Kanał Zero, myślę, że dalej jest, ale to jest takie faux pas dosyć duże.
Ciekawe, czy w Anglii dalej to obowiązuje. To jest...
Bo właśnie, to jest tak, że Wszystko do tej pory, czy wywiad z Braunem, o którego wszyscy się tak obawiali, że no nie, stary Braun, to po prostu reklamodawcy ci uciekną, zbankrutujesz, firma przestanie działać.
Ale to...
Takie były narracje i czy one były sensowne, czy niesensowne, okazało się, że jakby no bezsensowne, ale narracje takie były i powiedzmy, że Stanowski też do tego pił, jak rozmawiał z Braunem, że tutaj, wie pan, ja tu pracuję, mam ludzi, pracowników i tak dalej. Bardziej pewnie z przekąsem niż serio, ale odbyła się rozmowa z Braunem, który mówi no absolutnie kontrowersyjne rzeczy na wiele kwestii, no nie? Braun nie gryzie się w język, jest bardzo często traktowany jako osoba za kontrowersyjna na w ogóle standardy nawet wolnej wypowiedzi, no nie?
No aczkolwiek, czy my się zapisujemy?
I tu inaczej, to jest tak, okej, i spoko, nie znam cię, stary, chcę z tobą porozmawiać, a masz swoich wyborców, masz swoich zwolenników, jesteś kandydatem na prezydenta, powiesz w moim programie, że Żydzi właściwie są szatanem, ja się z tym nie zgodzę i jest wszystko gitnie, no nie?
Absolutnie nie. No,
I teraz tutaj jest tak, że jest kolejny przedstawiciel jakby jakiejś części społeczeństwa, albo jeżeli jest szpiegiem, to <laughs> przedstawiciel swoich zwierzchników, ale de facto jest oficjalnym kandydatem. No więc zapraszasz wszystkich, no bo oczywiście ja w programie zapraszam wszystkich, po czym wywalasz go ze studia i wychodzisz jak obrażona panienka.
jak wywalasz ze studia? Siebie wywalił.
On powiedział, że ta rozmowa jest skończona. No i generalnie już lepiej byłoby wyrzucić kogoś, niż samemu się wyrzucić, bo to też jakby to chyba nie o to chodziło, nie? I ten Maciek potem tak został taki trochę jakby, no nie wiem, no to ja mogę sam poprowadzić ten program, no nie? No jakby, wiecie, to jest niepoważne.
Mi się wydaje, że to było bardziej tak, że Stanowski chciał faktycznie obejrzeć mecz i sobie pomyślał, że haha, zrobię taki gag, ale
Nie chciał obejrzeć meczu, on nie chciał, on sobie to, nie, dobra.
troszeczkę,
Wszyscy sobie jokują, że obejrzą mecz. I nie, to nie o to szło. On sobie to wyreżyserował według nas, że to nie było takie, ach, nie mogę tego znieść, tego antypolskiego, nie wiem, rosyjskiego bełkotu, więc wychodzę na białym koniu w białych spodenkach.
a moim zdaniem chciał sobie obejrzeć mecz i tak troszeczkę chciał sprowokować, że a, zrobię tak, to może wyjdę.
Nie, on jest poważniejszy niż ty teraz mówisz. Wydaje mi się, że to jest kwestia poważniejsza, tym bardziej, że bardzo zlekceważył.
Nie.
I już mówię o Maciaku, to jest oczywista oczywistość, że zlekceważył swojego rozmówcę. Mógł go po prostu nie zapraszać. Mógł powiedzieć, stary, słuchaj, po ostatniej debacie prezydenckiej, gdzie powiedziałeś, że są rzeczy, za które możemy, nie wiem, szanować Putina, czy podziwiać go za coś. Ja uważam to za rosyjską propagandę, głęboko się z tym nie zgadzam, nie chcę dawać ci platformy. Fine, byłoby to uczciwsze niż to, co się wydarzyło, czyli zapraszam cię mimo wszystko, a przecież wiesz doskonale, że on to powiedział. On powtórzył to, co powiedział, notabene Maciak zdystansował się nawet od tego, powiedział, że no nie użyłby może słowa, że Szanuję, ale że tak trzeba podkreślić, że widzę to. Dystansował się na wstępie troszkę, tak? Jeżeli jest rosyjskim szpiegiem, to nawet bardzo. I po prostu wychodzisz, jakbyś nie spodziewał się, że on to powie, czy powtórzy. Zaczynasz od tego i kończysz rozmowę na pierwszym pytaniu. No nie, to jest słabe, bo właśnie pokazuje brak szacunku. No, jakby Maciak Maciakiem, ale słuchaj, no mnóstwo ludzi, którzy zupełnie nie podzielają poglądów Maciaka, chciało zobaczyć, jak go grillujesz pytaniami, w których on sam się zapętli, nie będzie w stanie nic sensownego powiedzieć. I ty zupełnie jakby oddałeś walkowerem taką właśnie sposobność, no nie? To jeśli chodzi o dziennikarskie podejście, jest bardzo słabe, bo jest poddaniem się takim bez sensu na wstępie. Masz wszystkie karty, jakby wszystkie te pytania, które sami my byśmy chcieli zadać komuś, kto ma jawnie prorosyjskie poglądy, nie?
Inaczej, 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 inaczej.
I nie ma, a mogło być.
To chodzi o to, że miałeś karty do tego, żeby rozegrać go, a oddałeś to, i bo to, że ty wyszedłeś z studia, nie ma żadnego znaczenia, w sensie...
Ma negatywne. Nikt się Maciakiem nie interesuje, on nie będzie prezydentem, on będzie miał znikome poparcie w granicach błędu statystycznego albo jakichś pomyłek sondażowych. No, jakby o co ci chodzi, nie? Wiadomo jest, kim jest pan Maciej Maciak, tak samo jak wiadomo było, kim jest Grzegorz Braun. Myślę, że sylwetka Janusza Walusia była bardziej zagadkowa dla Polaków niż jakby tych dwóch polityków na chwilę obecną po debatach.
Ale to jest...
I o co ci chodziło?
Ja jestem po prostu ciekawy tej osoby. Jestem ciekawy tej osoby, trzeba było ją przedstawić, można było ją skonfrontować, ośmieszyć ją, nie w taki sposób, że się z niej śmiać, tylko no jej postawę po prostu, bo tak naprawdę co pan Maciak sobą reprezentuje?
No właśnie. Mhm. Nie po chamsku, nie? Tylko
No, człowiek, który mówi o tym, że nie powinniśmy mieć armii, bo o naszym bezpieczeństwie świadczy to, czy ktoś nas lubi, czy ktoś nas nie lubi, no to nie jest orzeł. Co tu dużo mówić, nie?
albo ma płacone za to, żeby tak mówić, nie?
I albo ma płacone, ale są dwa aspekty, ale
Dwa, tak. Bardziej mógłbyś nawet zobaczyć, zniuansować, czy to jest bardziej kwestia tego, że on ma płacony, czy on po prostu tak uważa i jest po prostu człowiekiem troszkę z kosmosu w Polsce w obecnych realiach.
nie...
No też się tego już teraz nie dowiemy, no nie? Na razie wiem, że go nieładnie potraktowałeś. Przerwałam ci.
Wielokrotnie. Nie dajesz mi nic powiedzieć.
<laughs> Możesz teraz wyjść z auta. <laughs> Przepraszam, daję ci się wypowiedzieć.
Przedstawienie pana Maciaka, osoby jego, to, że on w ogóle kandyduje, jest kandydatem na prezydenta, to jest pewien ewenement i ten wywiad mógł być formą reportażu, czyli przedstawienia tej sytuacji, nakreślenia jej, jakoś naświetlenia, że takie rzeczy się zdarzają. To jest, no dla mnie to było ciekawe, no i to zostało troszeczkę, nie troszeczkę, to zostało całkowicie zmarnowane. Można było coś z tym zrobić, nie zostało zrobione nic.
A, i jeszcze jedną rzecz, na którą chciałem wcześniej zwrócić uwagę. Wydaje mi się, że ten gest jest troszeczkę pyszałkowaty ze strony Stanowskiego, na takiej zasadzie, że on wierzy, już tak mocno chyba wierzy, przez to, że ma oglądalność dużą jego materiały, że Kanał Zero to on jako osoba. A to też nie jest tak w 100% prawda, bo Kanał Zero mnie przyciąga ze względu na to, w jaki sposób rozmawia z ludźmi i to, że daje się ludziom wypowiedzieć. A jeżeli Stanowski będzie robił to, co wszyscy pozostali, to cały Kanał Zero dla mnie traci wartość, nie? Z jednej strony mówi o wolności słowa i o tym, że nawet on ma prawo kandydować i tak dalej, a tu sam go kanceluje. No taka jest prawda. Skancelował go,
Jest niekonsekwentny.
bo nie chciał, żeby... On nie tworzył Kanału Zero po to, żeby ktoś mówił coś, treści, które mu się nie podobają. Tak w sumie było stwierdzenie po tym. No, wcześniej sądził, wydaje mi się, zupełnie coś odwrotnego, no ale no nie wiem, wydaje mi się, że to takie może nieprzemyślane trochę to było, może on sam się gdzieś tam zreflektuje, tylko po cichu.
Na razie nie, na razie się nie reflektuje, przynajmniej głośno, dlatego że też idzie w tą stronę, że a tak chciałem, tak zrobiłem, no masz do tego prawo, ale to nie jest kwestia tylko, że on troszeczkę tutaj próbuje budować siebie, że on się zachował tak honorowo właśnie, bo rosyjska propaganda, ale nie, właśnie, no...
No nie reflektuje się, bo to nie jest honorowe, to jest trochę tak, że ja nie musiałem, ja jestem prywatnym przedsiębiorcą, mogę robić co chcę.
Sam powiedziałeś, to jest tak, że Stanowski bardzo lubi, tak jak inni dziennikarze, wyciągać niekonsekwencje i jakieś inne wypowiedzi polityków sprzed, nie wiem, x miesięcy czy lat, gdzie mówią zupełnie co innego niż potem robią.
No możesz, no. Ale tracisz.
I tutaj niestety też tak zostało tutaj podbite nagraniem, jak Krzysztof Stanowski pytano o to, czy nie przeprowadziłby wywiadu z Putinem. Mówi, że oczywiście super, i sam bym go zapytał o te porwane dzieci i cokolwiek, nie? I z Putinem spoko, z Maciakiem nie spoko, czyli jesteś niekonsekwentny. Albo ci się zapomniało, albo powiedziałeś i tak myślałeś, i jakby to jest niekonsekwencja i to bardzo duża i myślę, że to jest bardzo słuszny do tego jakby taki przytyczek, no nie, że tak mówiłeś, po prostu sam tak mówiłeś, no nie, to są twoje własne słowa, a teraz próbujesz grać taką kartą, czy znaczy grać kartą to jest takie mocno już osądzające, ale to trochę tak może być odebrane, że takiego jestem taki honorowy, że aż nie mogłem, moje uszy delikatne znieść nie mogły tej ruskiej propagandy. No może mogłyby, nie? Może by mogły, może byś mógłbyś ciut mniej się unieść i nie wiem właśnie czym, patriotyzmem czy czymkolwiek. I byłaby z tego fajna rozmowa.
Ale to nie było uniesienie wielkie, to było na chłodno zrobione.
To było przestudiowane. Właśnie najbardziej nam też przeszkadza to, że gdyby to faktycznie widać było, że ty masz te emocje, ale ty po prostu zrobiłeś to na chłodno, to było wyreżyserowane. I to, czego ja na przykład nie lubię w debatach prezydenckich, to tego, że ktoś nie jest naturalny, tylko ma od słowa do słowa wyryte na rympał, na pamięć, co on ma powiedzieć, żeby się zmieścić. I jakby to nie jest, ja rozumiem kwestię reżimu minutowego, ale dla mnie to jest tak, że wolę takiego Marka Jakubiaka, który nie ma w ogóle przygotowane, co mówi, on ma tą minutę, on i słychać, Że on się nie wyuczył na pamięć swoich wypowiedzi. I ja to cenię, a tutaj było tak, że widać było u Stanowskiego to, że on sobie to przygotował, on sobie to wyreżyserował i to było takie odegrane.
Dobra, już mówiliśmy to. 8 razy to mówiliśmy.
Ale dobrze, ale chcę to podkreślić. To, co jeszcze ja mam w tej sprawie do powiedzenia i myślę, że skończymy nasze ad vocem do tego, co to się dzieje, to to, że tym wyjściem z programu przy rozmówcy, jakim jest, czy mógłby być Maciak, on trochę strzelił sobie w piętę, dlatego że do tej pory wszystkie te kontrowersyjne postacie, które się u niego pojawiały, czy Janusz Waluś, zabójca, no nie, czy Braun z jego antysemickimi wypowiedziami, bardzo otwarcie głoszonymi, czy ktokolwiek jeszcze inny, to teraz one były tak zupełnie neutralnie w stosunku do ciebie, dlatego że jakby traktowane, że stary, ty z nimi tylko rozmawiasz, tak? Ty chcesz wydobyć jakby ich jakby ideę, czy jakby zrozumieć człowieka, zrobić taki reportaż właśnie o człowieku na podstawie godzinnej, dwugodzinnej, trzygodzinnej rozmowy. I to naprawdę się samo broniło. I nawet mogłeś zaprosić samego szatana, podetknąć mikrofon szatanowi i z nim zrobić czterogodzinną rozmowę, nie? Nikt by nie powiedział ci, że jesteś czcicielem szatana, bo rozmawiasz z każdym, nie? A teraz masz tak, że z Walusiem spoko, z Braunem spoko, ale Maciek cię wkurza i to też widać, że ty personalnie go nie lubisz, nie trawisz tej twarzy. To widać, nie? Po prostu nie trawię tej twarzy.
Ale ja też...
Rozumiem to spoko, ja mam bardzo, tak, jest asympatyczny.
On jest asympatyczny, nie?
Nie trawisz twarzy, ale to jest też personalne, nie? Może trochę to schować, nie? Jak jest szansa na ciekawą rozmowę, na którą liczą Polacy, którzy nie są Rosjanofilami czy Putinofilami, tylko po prostu chcą zobaczyć, jak po prostu rozsupłujesz kogoś, kto ma filosemickie, znaczy filosemickie, przepraszam, filorosyjskie poglądy w tym momencie, czy putinowskie, no nie? To jedno. I teraz jest tak, no to stary, to znaczy, że my teraz powinniśmy myśleć o tobie, że ty w jakiś sposób afirmujesz, aprobujesz, dla ciebie są do ugryzienia poglądy bardzo silnie antysemickie na przykład, albo bardzo silnie, no nie wiem, rasistowskie, czy jakieś inne, czy związane z kolorem skóry, no bo jakby zabójstwo, to wiesz, o co chodzi, nie? Janusz Waluś coś reprezentuje takiego negatywnego, nie? Można powiedzieć, że a, niesłusznie, ale jednak jakby jest takie odium, tak? Jest odium takie pejoratywne u Grzegorza Brauna. Znowu nie wdając się w dyskusję słusznie, niesłusznie, no to to jest, nie? I jakby ty byłeś zupełnie od tego czysty i wolny, bo ty mówisz, ja rozmawiam z każdym, a teraz jest tak, że nie. I teraz ludzie mogą słusznie się zastanawiać, no to stary, no to aha, czyli bardziej ci, co nienawidzą Żydów, to jeszcze gitnie u ciebie, ci, co tam rasiści, to jeszcze też gitnie u ciebie, ale już Putina, no to już nie zniesę, nie? To jakby bardzo niespoko, myślę, że nie chciałeś tego, żeby do tego doszło. Wyszło jak wyszło i ja myślę, że fajnie, jakbyś miał taką refleksję zwrotną, nawet po jakimś fakcie, żebyś No nie wiem, przemyślał to, bo nawet nie chodzi o biznesowe podejście, bo to można mieć, można nie mieć, tylko właśnie tej idei twojej, nie? Czy miał być Kanał Zero, bo wydaje mi się, że no hejt w komentarzach się rozlał i wiadomo, że ludzie piszą wszystko w internetach, ale tak na chłodno.
Jakby zwracała na hejt, to co piszą ludzie, to
Inaczej, tak, ja nie mówię o hejcie, nie? Ale na chłodno, naszym zdaniem nie była to dobra decyzja. To dam, to chyba tyle, nie?
za długo.
No trudno. <laughs> To tyle, na razie, cześć.